Jamendo.com.
Siemanko, z tej strony Sylwek, witam was w piątym odcinku z gry Resident Evil 2 wersja HD. Dobra, zdobyliśmy sobie shotguna w poprzednim odcinku, również tutaj rączkę zaworu. Straciliśmy trochę życia i naboi, ponieważ mieliśmy starcie z zombiakami. Również uległ zniszczeniu nasz sztylet. Na razie sobie schowamy tą rączkę do zaworu. Hop, bo mi się nie przyda. Pójdziemy sobie w takie jedno miejsce, gdzie są kraty. Znaczy kraty, co ja gadam. Łańcuch jest zawieszony na kłódce. Znaczy na klamce. <laughs> Kurde, co ja gadam, w ogóle głupoty jakieś. Dobra, idziemy sobie. O nie. O nie. Spóźniłem się troszkę. Dwa naboje już zmarnowane. Agresywny. Dobra, dostał. Znowu dostał.
Damn it!
Także widzicie, warto blokować okna deskami. Po nim. Zablokuj, tak jest. Tutaj są zamknięte drzwi. One były chyba tutaj, tak, tak, drzwi z łańcuchem. Czyli musimy przejść tędy, hop, wejść do sali odpraw i przez salę odpraw. Właśnie tutaj do tych drzwi. O nie!
Jesus.
Kolejny przeciwnik. Headshot. Idzie Lolitka. Dobra. Wstaje jeszcze. Dobra. Użyliśmy.
What the?
O i headshot. Pięknie. Użyliśmy miecza. Znaczy miecza, noża bojowego w obronie. Trochę mu spadło odporności przez to. Kolejne. Blokujemy. Dobra, i one będą po prawej stronie, tak? No nie wierzę.
Szybko się... O nie. O nie. O nie. O nie. I co teraz? Żeby tu była jakaś, nie wiem, apteczka. Roślinka czy cokolwiek. Urządzenie elektryczne. Locket room K. Przeszły. Przedostały się dziady. Granat błyskowy, ok. Tutaj brakuje z serduszkiem klucza. Zielone zioło gdzieś tu jest. Jest zielone zioło. Dobra, szybko bierzemy. Cofaj się. Dobra, headshot. Dobrze mi, że te heady wchodzą, nie? To chociaż tych... Znowu? A, to ona tym razem. Dobra. I mamy tutaj napis cap. Dobra, to pewnie do jakiejś szafki będzie. Z łańcuszkiem. Znaczy z kodem. Tędy przechodzimy i teraz tak. Co my tu mamy? Właśnie, to muszę obejrzeć. Urządzenie elektryczne. Detonator bez baterii, ok. Czyli to wiem, gdzie będzie nam służyć. To już możemy sobie wyrzucić. Tak. I teraz tak. Tutaj pokój z depozytami, zachodnie biuro. Ok. Tutaj się zombiak dobija. Wejdziemy sobie jeszcze tutaj. Weźmiemy spray oraz naboje do shotguna. Dobra. Tak zrobimy. Co my tu jeszcze mamy w zapasie? Ok. To tyle. Idziemy teraz na górę. Na razie nie będę się leczył.
Dobra. Koniec tego. Dobra, zabiliśmy sobie ją. Chyba. Jeszcze sprawdzimy. Nie, jeszcze nie. Teraz to już jest trupem. Tak? Trupem jesteś? Jest. Dobra, jesteśmy tutaj. I tak, ten zawór pewnie jest tu potrzebny. To zaraz się po niego cofnę. Pójdę po niego. Sobie szybko odkręcimy tutaj tą wodę. Dobra, wchodzimy. I teraz tak. Dawaj tą rączkę od zaworu. Super. Zaraz tu gdzieś tą skrzynkę też trzeba będzie, znaczy skrzynkę, szafkę zamkniętą na klucz, na kod ten. Trzeba będzie złapać. Gdzieś ona tu jest. Tam był napis kap. Aby ją otworzyć. To jest to, zobaczmy. Jeśli nie tu, to na trzecim piętrze. Kap. Tak jest. Dobra, mamy. Otwieramy, a w środku naboje do strzelby. No i zobaczmy. Niezły bajzel, co? Mamy trupka. Dobra. Nie jest groźny. W szafkach co znajdziemy? Proch strzelniczy oraz nic. Kompletną pustkę. A tutaj co my tu mamy? Naboje do strzelby. Coś chyba będzie. Będzie chyba jakaś jatka, bo za dużo tych naboi do strzelby dostajemy. Tutaj leży trup. Co to było? Ja cię pierdolę. Uciekaj. To ten, lizacz, tak? Chyba. No i co teraz? Wiem, że trzeba po cichu chodzić. Gdzie on jest?
Na górze, zobaczcie. Na górze on jest. Dobra, tutaj mamy biuro Stars oraz pralnię. Najpierw sobie pójdziemy do biura Stars. Op, dobra, to jest jakiś sposób, żeby go ominąć. Bateria. Dobra, bateria już wiem do czego. Do detonatora, okej. Tutaj co mamy? Notatkę wewnętrzną. 22 września 1998. Wewnętrzna notatka o przeniesieniu zasobów. Sejf termoodporny z szyfrem trzycyfrowym przeniesiony z biura Stars 2F do zachodniego biura 1F. Kombinacja 9 w lewo, 15 w prawo, 7 w lewo. Po pobraniu należy niezwłocznie zmienić kombinację. Dział napraw i konserwacji RPD. Dobra. Wszystko wiemy. Teraz tak. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Bo tu widzę, że to jest spokojny taki pokój. Tutaj mamy roślinkę. Naboje. Dobra. Teraz tak, tutaj komputerek. Brakuje klucza USB. Okej, na spokojnie wszystko. Tutaj granat błyskowy, już dwie sztuki. Tutaj mamy spray. Tutaj proch strzelniczy. Czyli co, tutaj tylko roślinka nam zostaje, tak? Do wzięcia. Czy mogę wziąć? Nie, nie mogę. Dobra, czyli powoli będę się kierował do pralni. Naprawdę powoli, bo tu jest gdzieś ta bestia. A ja nie chcę marnować życia oraz naboi na nią. Jest. Na wszelki wielki sobie załadujemy shotguna. Dobra. Chyba przeszliśmy obok niej. Idzie w moją stronę. Wyczuwa mnie. Tutaj mi brakuje klucza.
Tutaj sobie otwieramy przejście. Okej. Dobra, jesteśmy w holu. Tutaj obok biblioteki. Czyli co, tutaj zostawiliśmy roślinkę w razie co. Teraz tak, gdzie tu się kierować? Co my mamy w ogóle ze sobą? To łączymy. Będziemy mieli więcej naboi. Mamy ten detonator. Dobrze by było pójść na te trzecie piętro, ale jeszcze pójdę szybko do... Oho, kolega wstał. Pójdę ten safe otworzę w zachodnim biurze. Co tam z naszym Marvinem? Nadal stabilnie. Dobra, teraz tak. Tutaj sobie odłożymy to oraz to. Teraz tak. Idziemy do zachodniego biura. Ok. Po to, by otworzyć safe. Jak to było w tych notatkach? 9, 15, 7. Dobra. Jest otworzony. Co mamy w środku? Torbę na biodro. Dwa dodatkowe miejsca. Nice. Okej, co nam zostało? Musimy pójść na trzecie piętro tam. Tędy. Żeby podłożyć ten ładunek wybuchowy. Na pewno. Dobra, wchodzimy na F3. Tutaj jeszcze jest ta szafeczka.
O, coś tu jest. A, to są te drzwi tutaj. Dobra. Zachodni magazyn. No i podkładamy ładunek. O. O nie. Słyszeliście go, lizacza? Dobra, mamy co? Zagadkę tą, tak? Ostatnią. Muszę sobie znaleźć ten notesik taki. Dobra, jest. I teraz tak. Głowa, łuk i wąż. Ale to jest zamazane takie. Głowa, dajmy na to łuk. Jest. Dobra, mamy medalion z niewiastą. Dobra. Obejrzyjmy sobie. Tam gdzieś lizacz już lata. Wszystkie medaliony teraz możemy wrócić tam na dół. O cholera. Ja cię. Pakuj w niego ile się da. Nie wierzę, pokonał mnie. O mój Boże. Pierwszy raz zginęliśmy tutaj. W ogóle ja mam... Nie mam żadnej tej. Dobra, była tak. Głowa. Łuk. Dobra, i teraz tak.
Wbijaj mu ten sztylet. Tak jest. Dobra.
Shit!
Kurde, jaki wytrzymały. Dobra, po nim. O nie! Dobra, ugryź mnie, bo nie chcę marnować. Nie chciałem granatu marnować na niego. Okej, dobra, lecimy. Lecimy, Leon. Dobra, jesteśmy tutaj. Tutaj nasz oponent. Aha. Okej. No i co? Idziemy włożyć ten medalion. Proszę, misja wykonana. Wrota się otworzyły. Marvin jeszcze tam żyje. No i dobra. Ja się uleczę. Hop. Przed zejściem tam do tej jaskini. Wezmę sobie jeszcze, zrobię naboje. No i dobra. Przeładuję. No i co? W tym odcinku tyle. Dziękuję, że byliście ze mną. Lajkujcie, subskrybujcie i czekajcie na następne. Schodzimy sobie do podziemi. Na razie, hej.